Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dziś jest koło 8 lub nawet i po. Jak to się mówi, szczęśliwi czasu nie liczą. Idę do sklepu. Ludzie już na plaży. Cieplutko. Ogólnie to w ogóle nie brakuje tutaj piratów drogowych. Bośniacy to już w ogóle mają z tym problemy. I tutejsi także. Jedynie uwagę na prędkość zwracają Polacy. No i właśnie tak to jest. No i to jest właśnie, on nie wie, co on chce zrobić. Niemcy, Polacy ograniczają tutaj prędkość. No niestety reszta ma z tym problem. Nogi z gazu nie ma. I trzeba mieć oczy dookoła głowy. Ale to jest dla naszego bezpieczeństwa. Figi. A przed nami sklep Konzum.